Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Tak sobie myślę, że chyba jednym z najbardziej popularnych produktów do stylizacji włosów na ten moment, na tą chwilę są glinki do włosów. Ostatnim razem recenzowałem dla Was glinkę marki By Elementum Kaeli, czy tam Silai, zależy jak kto woli czytać. Dziś również pozostajemy w klimatach naszych rodzimych polskich marek i zajmiemy się produktem, który ostatnio pojawił się na rynku. A jest to clay pomade marki Silkclay. Marka Silkclay w ostatnim czasie wypuściła na rynek również swoje pierwsze kosmetyki do brody, olejki w 5 różnych nutach zapachowych, które również sobie testuję i w najbliższym czasie ich recenzja pojawi się u mnie na blogu. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o tym produkcie. Także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam. I co? Lecimy! SilkClay Pomade to glinka do włosów mająca zapewnić naszej fryzurze naturalne, matowe wykończenie oraz dosyć mocny chwyt. Produkt mieści się w szklanym słoiczku o pojemności 120 ml z czarną metalową zakrętką. Glinka ma minimalistyczny design opakowania. Etykieta jest czarno-biała z delikatnymi beżowymi fontami. Na etykiecie znajdziemy podstawowe informacje, takie jak nazwa, skład, pojemność, opis i sposób użycia. Silkclay Pomade to gęsta beżowa masa, którą wybiera się ze słoiczka z wyczuwalnym oporem i również rozcieranie wymaga użycia nieco siły. Produkt jest zbity, gęsty i potrzebuje ciepła, żeby się dobrze rozprowadzić. Zapach jest intensywny i przypomina mi jakieś pierniczki lub marcepan. Producent opisuje go jako połączenie nut zapachowych liści tytoniu, nut przyprawowych, wanilii, kakao, tonki, suszonych owoców oraz nut drzewnych. Nie jest to mój ulubiony zapach, ale nie powstrzymuje mnie od używania tego produktu. Skład jest naturalny i został oparty głównie o substancje roślinne. Wśród nich znajdziemy wodę, wosk pszczeli, wosk karnauba, glinkę kaolin, olej kokosowy, olej z pestek winogron, glicerynę roślinną, wosk candelilla czy olej ze słodkich migdałów. Taka kompozycja składników sprawi, że bez problemu ułożymy włosy w pożądany sposób, a także bez strachu zadbamy o nie. Naturalny skład pomad do włosów to duży plus przy codziennym stosowaniu, ponieważ unikamy wtedy jakichś przypadłości takich jak swędzenie skóry głowy, sucha skóra głowy itd., itd.
Co do aplikacji i efektów, Silkclay Pomade mimo swojej gęstej konsystencji na włosy wchodzi dosyć gładko. Producent pisze, że jest to glinka na bazie wody, ale jednak w składzie mamy dosyć dużo wosków, co znacznie ułatwia aplikację. Nie ma tutaj szarpania i ciągnięcia włosów. A glinka nadaje chwyt, ale też sprawia, że produkt ciut ciężej zmyć z włosów, choć w tym wypadku nie jest to jakimś dużym problemem. Zaprezentuję Wam, jak zachowuje się Silkclay Pomade na włosach dłuższych i krótszych. Tak więc na włosach długich chwyt jest ciut słabszy, a wykończenie matowe, ale w stronę satyny czy nawet naturalnego, delikatnego połysku. Na włosach krótszych chwyt znacząco rośnie i fryzura dłużej jest w formie. Wykończenie również matowe, z delikatną satyną, jeśli można to tak nazwać. Osobiście pokusiłbym się o stwierdzenie, że Silkclay Pomade to glinka na bazie wosku i wody, bardziej przypominająca niegdyś kultową glinkę Baxter of California Clay Pomade. W każdym przypadku włosy można swobodnie przeczesać w ciągu dnia, choć mają one taki woskowy feel, kiedy je dotykamy. Za słoiczek Silkclay Clay Pomade musimy zapłacić 90 zł, co czyni go najdroższym produktem z linii Silk, ale w opisie znajdziecie kod rabatowy na zakupy, z którym przytulicie tą pomadę taniej. Podsumowując, Silkclay Pomade to kolejny bardzo dobry kosmetyk od naszej rodzimej marki. Naturalny skład dbający o nasze włosy, fajne właściwości i efekty na czuprynie to główne zalety tej glinki. Silkclay Clay Pomade ułożysz bardziej czesanego sideparta czy pompa, ale także zrobisz z niego użytek przy stylizacji roztrzepanego kropa czy quifa. Polecam fanom marki, a także każdemu, kto szuka solidnej glinki do włosów o uniwersalnej funkcji. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym zrobił porównanie Silkclay Clay Pomade z równie mocnym zawodnikiem, który ostatnio recenzowałem, jakim jest Kaeli, czy tam Silai od By Elementum. Czekam na Wasze komentarze.
Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, że troszeczkę przybliżył Wam nowy produkt Silkclay. Jeśli film Wam się podobał, uważacie, że jest przydatny, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę. Zachęcam Was również bardzo mocno i bardzo gorąco do subskrybowania mojego kanału, ponieważ pomaga mi się to dalej rozwijać i przygotowywać dla Was kolejne materiały, a także szerzyć dobre, pomadowe, kosmetyczne słowo. Dzięki jeszcze raz za poświęcony czas. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.